To jest mój pierwszy film, która, który jakoś otwiera, <laughs> chciałam powiedzieć, otwiera mój kanał. W jakimś sensie, który otwiera mój kanał. Mm. E, dawno już marzyłam o tym, żeby coś nagrywać i żeby się tym dzielić. I bardzo długo się zastanawiałam, o czym tak naprawdę powinnam mówić i co się wiąże z tym, co ja chcę przekazać. Czy, czy, czy mam mówić o zdrowiu, czy mam mówić o, nie wiem, o medytacji, czy mam mówić o oddechu, czy mam mówić o związkach, o jakichś różnych problemach i jak, i jak do nich można podejść. Wiele rzeczy w sumie wiąże się z, z tym, co, co mnie jakoś interesuje i czym się zajmuję w życiu. Natomiast yy, stwierdziłam, że ja chcę mówić o wszystkich, o, o czymś, co, co zawiera w sobie właśnie to wszystko. A co to jest? Co zawiera w sobie to wszystko? No właśnie. Taka zagadka. <laughs> To nie będzie popularne, co ja teraz powiem, chyba. To znaczy, ja, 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 ja niewiele chyba, bardzo niewiele osób znam, które, które zajmują się tym tematem. Chcę tutaj na tym kanale mówić o tym, co mnie jara najbardziej na świecie, odkąd w całym moim świadomym życiu. Czyli o, o tym, co wielu z nas nazywa Bogiem, o tym, co, o czym ja myślę, o tym, o, o tym, co wielu nazywa świadomością albo źródłem wszystkiego. Więc jeżeli kogoś z Was interesuje ta tematyka albo interesuje jakoś inny punkt widzenia albo mój punkt widzenia, to zapraszam.